Witam Was w drugim dniu Vlogmasa. Tak jest. Drugi dzień. Vlogmasowo. Przepięknie jest. I dzisiaj będziemy malować ściany przedpokoju.
Stwierdzam, że skończyłem pierwszą warstwę. Jutro pomaluję drugą warstwę. Tak to wygląda w takim świetle. Słuchajcie. No na żywo jest ładniej, lepiej widać. Ładniejszy kolor. Po prostu to jest taki ładny, jaśniutki beż. No po prostu, no mówię, no. Po prostu kamera tego nie oddaje. Ja musiałem to odsunąć komodę. Słuchajcie, kamera tego po prostu nie oddaje. Ale wyszło przepięknie. To jest kolor kremowy jaspis. Tak się dokładnie nazywa. Farba firmy Magnat. Polecam bardzo firmy Magnat farbę, ponieważ jest plamoodporna, jest odporna na zmywanie i szorowanie, i jest odporna na intensywne użytkowanie. Więc się sprawdzi na pewno przy dzieciach, sprawdzi się na pewno przy zwierzętach, tak jak u nas. Tej samej firmy farbę właśnie u siebie w pokoju. I naprawdę sprawdza się. Była parę razy już ta ściany brudne. Bez problemu ścierka z mokrą wodą. Właśnie musimy kalendarz otworzyć. Tu mamy lustro. Musimy kalendarz adwentowy. Ścierka zwykła z wodą i tyle. I naprawdę jest skuteczna.
Więc ciąg dalszy vloga jutro, vlogmasa jutro. A na dzisiaj to koniec, ponieważ muszę zmontować jeszcze pierwszego vloga, którego nie zmontowałem. Nagrałem dla was wczoraj nowe intro, które już jest na YouTubie, więc serdecznie, serdecznie zapraszam. I już jest na YouTubie Vlogmas numer 1, którego również was serdecznie, jeżeli nie oglądaliście, to się cofnijcie. Na zakończenie dwójeczkę mamy tu. Pa, do jutra.
Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carol.
Witam was już w drugim dniu, czyli trzeci dzień grudnia. Ciąg dalszy Vlogmasa. Tworzymy kalendarz adwentowy i szukamy trójki. O, tu mamy.
Tak naprawdę wszystko tutaj próbowałam i uwielbiałam.
I dzisiaj ciąg dalszy malowania, nakładanie drugiej warstwy i kończymy malować. Jeszcze mi zostanie szafa do malowania, ale chyba już nie w tym tygodniu, dopiero jakoś ten tydzień przed świętami. No. Wigilię mamy 24, więc wtedy 23, 22, 21. Tak. Wtedy będziemy mogli pomalować szafę. A jutro prawdopodobnie będę piekł pierniki, ale to już na Gotuj z Luksem, nie na Vlogmasie. A 6 grudnia będę nagrywać... 6? Nie, w niedzielę, za 2 dni. To będzie 5 grudnia, będę nagrywać trzeciego Vlogmasa.
Ja się z wami żegnam. Pa, nara, do następnego vlogmasa.